Na tegorocznych targach EICMA Honda przedstawiła nową C R F tysiąc sto L Africa Twin na nadchodzący rok. Oto pięć najważniejszych faktów o niej w mniej niż dwie minuty. Nowa Africa Twin otrzymała wizualne odświeżenie. Wciąż dobrze znane rysy nabrały lekkości i sprawiają, że motocykl wygląda bardziej zadziornie i terenowo. Zwróć uwagę na przeprojektowane panele boczne i zadupek. Razem ze zmienioną kanapą nadają motocyklowi agresywny rys terenowej maszyny z najwyższej półki. Od teraz to wersja podstawowa ma się jednoznacznie kojarzyć z bezdrożami. Mniejszy bak o pojemności niespełna dziewiętnastu litrów nie dodaje zbędnych kilogramów, a motocykl jest łatwiejszy w prowadzeniu. Zawieszenie o wysokich skokach dwieście trzydzieści i dwieście dwadzieścia milimetrów wybierze wszelkie nierówności, a jeśli w wymagającej podróży przebijesz oponę, naprawisz to szybko i łatwo, ponieważ Africa Twin otrzymuje teraz opony bezdętkowe. Uznana wśród użytkowników dwucylindrowa jednostka jest teraz jeszcze lepsza. Dzięki modyfikacjom udało się podnieść moment obrotowy o siedem procent i teraz wynosi on sto dwanaście niutonometrów. Motocykl jeszcze nigdy nie był jednocześnie tak agresywny i posłuszny jak teraz. Do tej pory występujące tylko w wersji Adventure Sports elektronicznie regulowane zawieszenie Showa Era jest wreszcie dostępne także w wersji standardowej. Jeżeli potrzebujesz dodatkowego komfortu, nowa Africa Twin dostarczy także i tego. W zależności od preferencji możesz skonfigurować swoją Africa Twin na wiele sposobów, wybierając między innymi pomiędzy manualną a automatyczną skrzynią biegów D C T, a także pomiędzy regulowanym ręcznie lub elektronicznie zawieszeniem. To wszystko wpłynie także na wagę motocykla. Możesz sam zdecydować, jak bardzo surowego motocykla terenowego oczekujesz lub pójść w stronę komfortu i turystyki z automatycznymi systemami dbającymi o Twoją wygodę.